Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały. Wolę odwieczną spełniłeś, Ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga Człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czekał. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison.
Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli.
Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją. Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Dzień 10. Zajęcia Dzieciątka Jezus w stajence betlejemskiej. Głównymi zajęciami samotnika są modlitwa i pokuta. I otóż Dzieciątko Jezus przedstawia nam wzór tego w małej swojej szopce betlejemskiej. W żłóbku, który sobie obrał za kapliczkę na ziemi, nie przestaje modlić się i błagać Ojca Przedwiecznego. Tam czyni ciągłe akty czci, miłości i prośby.
Już i przedtem ludzie i aniołowie oddawali cześć najgłębszą majestatowi boskiemu. Lecz wszystkie te istoty stworzone bez wątpienia nie uczciły Boga Najwyższego tak, jak to uczyniło Dzieciątko Jezus, oddając Mu cześć w stajence, w której tylko co się narodziło. Łączmy zawsze cześć przez nas oddawaną Bogu z tą, jaką oddawał swemu Ojcu Przedwiecznemu Pan Jezus, gdy przebywał na ziemi. O jak czystymi i doskonałymi były akty miłości Boga, które czynił Syn Boży w swojej modlitwie. Pan Bóg dał ludziom przykazanie miłowania Go z całego serca i z całej siły. Lecz przykazanie to nigdy nie było spełnione doskonale przez żadnego z ludzi. Pierwsza z pomiędzy wszystkich niewiast, Przenajświętsza Maryja Panna to przykazanie zachowała w zupełności. Pierwszy z pomiędzy ludzi, który je spełnił w stopniu nierównie doskonalszym jak Przenajświętsza Panna, był Pan Jezus. Można powiedzieć, że miłość serafinów była zimna jak lód w porównaniu z miłością tego przenajświętszego Dzieciątka. Uczmy się od Niego miłować Boga naszego, jak do tego zobowiązani jesteśmy, i prośmy Go, żeby nam udzielił iskierkę tej gorącej miłości, jaką On miłował swego boskiego Ojca w stajence betlejemskiej. O jak modlitwy Dzieciątka Jezus były czyste, doskonałe i miłe Bogu. Modlił się do Ojca co chwila i za każdego z nas w szczególności. Wszystkie łaski, jakieśmy otrzymali od Boga, jak to, żeśmy zostali powołani do prawdziwej wiary, że wyczekiwał, aż się weźmiemy do pokuty. Wszystkie oświecenia na umyśle, żale za grzechy, ich odpuszczenie, święte pragnienia, przezwyciężanie pokus i wszelkie inne dobre sprawy, któreśmy wykonali i które wykonamy, również akty ufności, pokory, miłości, dziękczynienia, ofiarowania, poddawania się. Wszystko to przychodzi nam od Jezusa. Jezus wszystko to otrzymał dla nas i wszystko to jest skutkiem modlitw Jezusowych. Ileż my Mu zawdzięczamy?
A za to jakże Go miłować powinniśmy i jak Mu dziękować. Modlitwy i postanowienia. Ileż Ci zawdzięczam, najdroższy Odkupicielu mój, gdybyś nie modlił się za mnie, w jakiejże przepaści zgubnej byłbym pogrążony. Składam Ci dzięki, o Jezu mój. Twoje to bowiem modlitwy wyjednały mi odpuszczenie grzechów i mam nadzieję, że mi wyjednają jeszcze i wytrwałość aż do śmierci. Tyś się modlił za mnie. Dzięki Ci za to, Panie mój najmiłościwszy. Lecz błagam Cię, nie przestawaj modlić się. Wiem, żeś i w niebie naszym obrońcą. Rzecznika mamy Jezusa Chrystusa. Wiem, że i tam nie przestajesz modlić się za mną, który się też wstawia za nami. Nie przestawaj więc modlić się za wszystkich, lecz o Jezu mój, módl się zwłaszcza za mną, gdyż ja więcej od innych potrzebuję Twoich modlitw. Mam nadzieję, że Pan Bóg już mi przebaczył przez Twoje zasługi, lecz gdym tyle razy upadał, mogę upaść znowu. Piekło nie przestanie nigdy prześladować mnie, usiłując przywieść do postradania znowu łaski Twojej. O Jezu mój, Tyś moją nadzieją. Ty dasz mi siłę oparcia się Jego podnietom. Ciebie o to proszę i od Ciebie się tego spodziewam. Lecz nie dość mi na tym, że już na nowo upadać nie będę. Proszę Cię jeszcze o łaskę miłowania Cię bardzo. Godzina śmierci mojej zbliża się. Gdyby śmierć spotkała mnie w tej chwili, mógłbym mieć nadzieję, że się zbawię. Lecz słabo kochałbym Cię w niebie, gdyż słabo kochałem Cię dotąd. Pragnę więc tę resztę życia, jaka mi jeszcze pozostaje, obrócić na miłowanie Cię bardzo, ażebym bardzo miłował Cię w wieczności.
O Matko moja Maryjo, módl się i Ty także. Módl się do Jezusa za mną. Modlitwy Twoje wszechmocnymi są przed Twym Synem, który Cię tak niezmiernie kocha. A ponieważ tak gorąco pragniesz, żeby Go wszyscy ludzie miłowali, proś Go, żeby mnie obdarzył z nieskończonej dobroci swojej miłością gorącą, stałą i wieczną.
Pójdź do Jezusa wszystko stworzenie, Jego obliczu oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy świętej, o duszy, obmyte we łzach w pokucie skruszy, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez swoje życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie, dziękuj Mu zawsze, rzeszo wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Oblicze naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście wieczne Bóg dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Oblicze naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana.
Wszyscy, ach wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.